Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. Moi drodzy, tak jak zapowiadałem, dzisiaj będzie o książce dla dzieci, dla starszych dzieci albo dla trochę młodszej młodzieży. I teraz tak, niektórzy z Was tam próbowali zgadywać, nie, ja nie mówiłem, że to jakiś kamień milowy ma być w literaturze dziecięcej, ja mówiłem o książce współczesnej, jak najbardziej współczesnej, bo chyba bym nie wpadł na taki pomysł, żeby recenzować tutaj no, takie rzeczy jak Dzieci z Bullerbyn, ale może to byłby ciekawy pomysł na film, żeby do tej literatury dziecięcej wrócić po latach i jakoś o niej opowiadać. Przyznam szczerze, że wcześniej nie przyszło mi to do głowy, a może powinienem coś takiego zrobić. Więc tak, wiecie już na pewno, ci, którzy widzieli miniaturę i premierę filmu, o jakiej książce będzie mowa, tak? Nie wiem, czy ktoś z Was o niej wcześniej słyszał. Wiem, że w komentarzach niektórzy pisali, że słyszeli. Będzie mowa o książce Marcina Szczygielskiego zatytułowanej Antosia w bezkresie. A słuchajcie, i powiem szczerze, zacznę od takiego pytania rzuconego w eter. Droga prawico, drodzy konserwatyści, co z wami jest nie tak, że nie potraficie wypluć z siebie takiej książki? Dlaczego? Dlaczego ktoś, kto nie jest chyba, nie wiem jakie poglądy ma Marcin Szczygielski, nie mam zielonego pojęcia, ale podejrzewam, że raczej nie reprezentuje prawicy, przynajmniej się z tym w żaden sposób nie spotkałem nigdy i nigdzie, więc nie sądzę, żeby był to jakiś konserwatystą. Napisał książkę, którą powinna, moim skromnym zdaniem, napisać, stworzyć polska prawica, polski konserwatyzm. Dlaczego? Dlaczego ja w ogóle od tego zaczynam? To jest szalenie istotne, ponieważ polscy konserwatyści bardzo często mówią tak, że literatura powinna, moi drodzy, tutaj promować polską historię, pokazywać naszą przeszłość w taki sposób, żeby ten młody czytelnik właśnie się nią zainteresował, tak? No i potem się okazuje, że jak pomyślę o jakichś książkach fajnych dla młodzieży, dla dzieci napisanych przez kogoś z prawej strony, to ja nie wiem, to tam w PRL-u może by należało szukać, o ile o prawej stronie można mówić. No ale nie ma takich rzeczy. Później się okazuje, że takich rzeczy nie ma, albo jeśli są, no to powiedzmy, że no są najwyżej średnie. No chyba że jakieś takie znacie, to podzielcie się w komentarzach. Tymczasem dostajemy książkę, naprawdę kapitalną książkę, tylko zaznaczam dla dzieci oczywiście, napisaną przez kogoś z zupełnie innej strony, albo może z żadnej strony, tak? No ale kogoś, kto w teorii nie miałby żadnych żadnych, no nie wiem, powodów do tego, żeby tutaj się z jakimś ruchem konserwatywnym identyfikować. I kończę już o tej polityce, to taki tylko wstęp. Przechodzę do samej książki. Ja chciałem właśnie podkreślić takie zjawisko pewnej niemocy po prawej stronie, chociaż może to nie jest niemoc, może to wynika z tego, że po prostu takich książek tym osobom się nie wydaje, co też jest bardzo prawdopodobne. O czym jest Antosia w bezkresie? To jest książka o historii najnowszej, bo to jest książka o Polakach wywiezionych do Kazachstanu, do różnych republik radzieckich. Tutaj chyba to będzie Kazachstan, znaczy w pierwszym tomie jest to Kazachstan, ale to jest właśnie część pierwsza. Zobaczymy, jak będzie dalej. O tej tragedii Polaków z Kresów Wschodnich, których wywieziono w głąb Rosji. I teraz tak, no może to kogoś zaskoczyć, że ja tu mówię książka 10+, tak jak z tyłu na okładce jest napisane, a taki temat. No ale to się udało się znakomicie. Udało się po prostu znakomicie, wyśmienicie nawet rzekłem. Oczywiście pewne rzeczy, na szczęście autor trochę, nie chcę powiedzieć, że złagodził, tak, ale powiedzmy wyciszył, tak. Więc na przykład sfera seksualna nie istnieje, na całe szczęście w tej książce nie istnieje zupełnie. Nie wiem, też jak będzie w późniejszych tomach, ale wydaje mi się, że nie ma na razie ku temu żadnych podstaw. Więc powiedzmy, że dorosły czytelnik może trochę zgrzytać zębami, że no ci tutaj żołnierze radzieccy, no jak to nikogo nie zgwałcili, nie wiem, jakichś tam gorszych rzeczy jeszcze nie zrobili. No ale nie o tym też może ta książka ma być i w sumie dobrze, że tak to wyszło. To nie, absolutnie nie jest ze strony autora próba jakiegoś wybielania. Za chwilę zresztą wam pokażę, dlaczego tak uważam. Mamy więc narratorkę, która z perspektywy czasu, to jest ważne też tutaj, opowiada historię swojego życia, swojego dzieciństwa, swojej młodości. Ona ma chyba 9 lat w momencie wybuchu wojny, 8-9 gdzieś mniej więcej. No i teraz tak, słuchajcie. Jeśli chodzi o język, jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Parę razy dziwiło mnie, nie wiem z czego to wynika, miałem takie wrażenie, jakby słowo się regularnie autor przedstawiał przed czasownik, ale to mi się rzuciło, no nie wiem, kilka razy na całą książkę. Czasami dziwiły mnie takie może trochę zbyt nowoczesne wtręty, ale rozumiem, że też to jest książka dla młodszego czytelnika i też ten język nie może być jakąś tutaj bardzo dużą przeszkodą. Tym bardziej, że no nie ma to tak jak w książce na przykład Grażyny Bąkiewicz, gdzie tam Bezprym mówi, że Rycheza, nie, on mówi o Rychezie?
Nie o Rychezie, a może i tak, że jest fajna na przykład. Chociaż ja tamtą książkę też bardzo lubię. No, nie powiem, uważam, że też Grażyna Bąkiewicz bardzo dobrą robotę robi w swojej literaturze, ale powiedzmy, że to już było takie przegięcie różdżki o ciupinkę. Tutaj na przykład ktoś mówi, że kosmiczna suma pieniędzy, nie wiem, czy to w międzywojniu w ogóle funkcjonowało, nie sprawdzałem, szczerze mówiąc, ale potem przyszło mi do głowy, że przecież ta książka, narracja jest z perspektywy czasu. Ja nie wiem w tym momencie ilu lat, ale kto wie, może nawet z perspektywy lat 90., tak? W latach mogła spokojnie dożyć główna bohaterka, więc dlaczego miałaby tak nie mówić? No, żaden tutaj, żaden błąd, więc czyta się to naprawdę, naprawdę dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o jakby warstwę ideologiczną tej książki, no to powiem szczerze, że oj, dawno, dawno tak mocno antykomunistycznej książki nie czytałem. Niech to będzie dla Was też jak najlepsza reklama. Związek Radziecki jest tu przedstawiony <laughs> tylko i wyłącznie źle. Nawet jeśli bohaterowie, którzy reprezentują komunistów i Związek Radziecki, <laughs> mają jakieś odruchy człowieczeństwa, albo nie są, albo są co najmniej neutralni, tak? No to to są po prostu jakieś wyjątki przy pracy. Jest po prostu bardzo, bardzo źle ukazany i zgodnie z prawdą. Tym bardziej, że autor tworzy tutaj bardzo ciekawy kontrast, bo Antosia reprezentuje ziemiaństwo, ona jest córką no, dość takiej bogatej ziemiańskiej rodziny, tak przynajmniej wygląda z opisów. Ojciec jest bodajże, znaczy on później jest wojskowym, wcześniej chyba jakimś wysoko postawionym człowiekiem pracującym w leśnictwie, jeżeli dobrze pamiętam. I żyje Antosi się na bardzo wysokim poziomie, więc ten kontrast sytuacji, w jaką ona wpada, jest tym bardziej bijący po oczach, tym bardziej, że Marcin Szczygielski dość dużo miejsca poświęcił tym czasom jeszcze przedwojennym, żeby pokazać właśnie sytuację, w jakiej Antosia się najpierw znalazła, a w jaką później, znaczy z jakiej wyszła, a w jaką później trafiła, to tym bardziej jeszcze robi wrażenie, zwłaszcza myślę na młodym czytelniku. Jeżeli chodzi o pokazanie tego właśnie tej warstwy ziemiańskiej, to tutaj jest akurat ciekawa sprawa, bo mamy jedną antagonistkę z tej warstwy i to też jest szalenie ciekawe, bo to jest taka postać, która właśnie jest taka niejasna. Ciężko powiedzieć, czy ona jest zła, czy dobra. Ona no, szkodzi na pewno, na pewno trudno ją bardzo polubić, ale jednocześnie ze dwa razy w ciągu powieści ratuje życie bohaterce, albo może nawet życie i coś jeszcze przy okazji też. Więc to rzeczywiście ta świekra to jest postać no, naprawdę ciekawa, tym bardziej, że Tym bardziej, że te wszystkie jej negatywne cechy, w przeciwieństwie do bohaterów reprezentujących Związek Radziecki, są tak hiperbolizowane, że ona jest po prostu zabawna. Ona jest irytująca, ale jest zabawna. Kto wie, czy to nie jest postać, którą ja najlepiej zapamiętam w ogóle z tej książki. Więc tym samym autor unika takiej modnej dzisiaj, no, modnego dzisiaj szkalowania tych warstw posiadających. Nie mam specjalnie jakiegoś tutaj serca, żeby bronić tutaj tej szlachty, tego ziemiaństwa. Bliżej mi do tej wizji z Przedwiośnia Żeromskiego, ale przy tej narracji, przy takiej opowieści to byłoby przeciwskuteczne. Czyli na przykład skupianie się na jakichś tutaj, no nie wiem, tam wykorzystywaniu służących, czy jakichś tam, no nie wiem, klasowych rzeczach mało, mało ciekawych. To przy zestawieniu ze Związkiem Radzieckim później, a mówimy o książce dla 10+, tak, to byłoby zupełnie przeciwskuteczne, więc ja kupuję tę wizję tych fajnych lat międzywojennych, chociaż no wiemy, że one wcale takie fajne nie były, ale to ma tutaj sens i to tutaj tak powinno wyglądać po to, żeby pokazać właśnie, w jakiej sytuacji znaleźli się wtedy Polacy. No właśnie, kategoria 10+. Czy to nie jest trochę za mało? Moim zdaniem nie, bo tych scen okrutnych, tak jak mówię, sfera seksualna nie, więc to okej. Tych scen okrutnych w tej książce nie ma zbyt wiele. Raczej autor skupia się na biedzie, w którą ci ludzie muszą trafić. I ta potworna bieda, bo tak trzeba to nazwać, ta potworna bieda, no jest porażająca. Myślę, że tym bardziej też dla młodego czytelnika. Mamy też oczywiście ten system komunistyczny, który nad wszystkim czuwa, demagogię, pranie mózgów, tak, pokazane na przykładzie lekcji w radzieckiej szkole. To myślę, że też znacie te mechanizmy, więc no ale to jest książka dla dzieci, powiedzmy sobie szczerze. Zresztą też to, w jaki sposób swoich urzędników i swoich ludzi ten najlepszy kraj pod słońcem traktował, to też jest bardzo ciekawie tutaj pokazane. No, więc jeśli chodzi o to, jest naprawdę dobrze. Pamiętam, że jeszcze o czymś miałem wspomnieć, ale chyba wyleciało mi z głowy, a to już ma być krótka piłka, więc powoli, powoli zbliżamy się do końca. A właśnie, jeszcze jest jedna rzecz, która wydaje mi się, że świadczy o tym, że ta książka jest bardziej konserwatywna niż to mogłoby się wydawać. Ponieważ dzisiaj książki dla młodzieży bardzo często skupiają się prawie że tylko i wyłącznie na akcji. Tam się musi dużo dziać, pościgi, walki, śmierć tego, śmierć tamtego, powrót tego i powrót tamtego i kolejne starcie i tak dalej.
To Antosia w bezkresie jest tutaj zupełnie inna, bo to jest książka, która oczywiście ona ma taką, no można powiedzieć, by przygodową fabułę, bo sama bohaterka na początku to zapowiada, ale tam jest jednak bardzo dużo takich sytuacji ze zwykłego, normalnego życia Polaków w Kazachstanie, pokazania, z czym oni się musieli mierzyć. Więc oni nie walczą tutaj z komunistami, tylko walczą raczej z sytuacją, znaczy to przy okazji też nie mieliby szans po prostu z komunistami walczyć, ale walczą z sytuacją, w której się znaleźli. Więc to głównie ich starcie z biedą, z próbą przetrwania za wszelką cenę, tak? W skrajnie nieprzyjaznych warunkach. O tym jest ta książka. Może więc się okazać tak, że jeśli tę książkę dacie swojemu dziecku 10-letniemu, 11-letniemu, to ono powie, że mamo, tato, nudy, bo to nie są Gwiezdne Wojny na przykład. No nie, to nie są Gwiezdne Wojny i chwała Antosi za to. Bardzo serdecznie tę książkę polecam. To jest naprawdę kawał dobrej roboty, tylko z jednym zastrzeżeniem, to jest książka 10+, tak? Więc jeśli tu szukacie jakiegoś, nie wiem, kolejnego Sołżenicyna, czy tam jakiejś innej książki o tym, co się działo w Związku Radzieckim, no to nie, to tego tutaj nie znajdziecie, bo to jest książka, podkreślam raz jeszcze, dla dzieci, ale jest to bardzo dobra książka dla starszych dzieci i dla młodszej młodzieży. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.